Cześć wszystkim. Wiem, że było mało filmów przez okres około 3 miesięcy prawie. Trochę się pozmieniało, trochę pozdychało. Długo by tu opowiadać. No to tak. Zacznijmy najpierw od papug. Od mojej nieobecności zdechło około 3 papugi faliste. Młode. Na szczęście te stare wszystkie przeżyły. Z czego się ogromnie bardzo cieszę. Papugi kozie <clears throat> się wypierzyły. Są po prostu teraz piękne. Bubki już oczywiście pozdejmowałem już dawno. Nie ma ani jednej, nawet dla zeberek. Zeberki zabrałem już do domu, ze względów oczywistych, że one zimy po prostu nie przetrwają. Wiem, jak to się kończy. Próbowałem je zimować, to mi pozdychały. <clears throat> Z 4 sztuk 3, no nie. Mam też 3 papugi faliste na sprzedaż tak naprawdę. Są one tutaj. 3. Są to młodziaki. Znaczy już nie takie młodziaki, wiadomo, mają już prawie 4 miesiące, ale no nieważne, ma się wtyki, ma się prąd, tyle wam powiem. Aha, zdechła mi jeszcze jedna nimfa. No ale ta nimfa była stara, no co ja poradzę, nie? Dlatego mam w planach kupić na wiosnę dopiero dwie samice, bo ten biały samczyk to jest też... A właśnie, nie wiecie skąd. Tego samca tak naprawdę kupiłem po taniości. <clears throat> Ile wam nie powiem, tajemnica handlowa, ale no naprawdę po taniości. Trzy razy mniej, ile normalnie na placu wołają i tak dalej. No nieważne. I to jest samiec na moje oko, dlatego będę kupował dwie samice. Woliera zewnętrzna jeszcze stoi. Woliera zewnętrzna jeszcze stoi. Nic się nie dzieje tak naprawdę. Tutaj są jeszcze materiały. No ale to też będą budowy raczej na wiosnę, bo teraz już nie ma co tego ruszać. Niech to się, że tak powiem, przegryzie, niech to ustoi się. I na wiosnę, bo to tak naprawdę wystarczy obić siatką i jeszcze kilka spraw, ale to tam, no zobaczymy, jak to będzie.
Na pewno będę kupywał przepiórki, ale to od wiosny, bo na zimę już nie ma co. <clears throat> Będę kupywał też, kiedyś już wspominałem, amadyny. Raczej w zimę mi się nie uda ich dostać. Tylko dopiero w lato. No niestety. Sorry Winnetou. Zwlekałem za długo nad tym. I przepadło, że tak powiem. No co ja poradzę. No. Chyba że gdzieś na OLX-ie albo innym skupie ptaków. Może na jakichś wystawach bym dopadł. No ale to zobaczymy. Próbuję ogólnie zeberki rozmnażać. Co ja powiem, idzie mi to jak... No nieważne, nie idzie mi to. Po prostu mi to nie idzie. Próbowałem różnych metod. Więcej białka dawałem. Sztuczne jajka podkładałem, zabierałem inne materiały. Materiałów mają w bród. Się wkurzę po prostu, zara zdejmę budkę i tyle. Nie. Co ja jeszcze mogę powiedzieć? Filmy. Tak jak mówiłem, ostatni film był jakoś tak 3 miesiące temu prawie, że no. Jest to bardzo dużo czasu. Ale wierzcie mi albo nie, ale ten film raz w tygodniu na pewno się pojawi. A jak będzie dalej, to zobaczymy. Na pewno będzie raz w tygodniu, ale będę podejrzewał, walił ze spontana inne filmy. Akwarium, spytacie się. Akwarium tego 300-litrowego nie mam. Ze względów pewnych i oczywistych. A jakich to wam nie powiem. Ale mam swoje, że tak powiem, obawy. Długo by to nie postało, ale założyłem tak naprawdę dwa akwaria. Jedno to co było i jeszcze jedno założyłem, około 100-litrowe. Fajne. Kupiłem brzanki sumatrzańskie, kupiłem kosiarki, opaczki. Kupiłem też brzanki rekina. Zobaczycie to w następnym filmie. <clears throat> Całkiem inaczej to wygląda niż wyglądało kiedyś.
A więc, co ja mogę? No. O. Jak chcecie, to możecie mi zacząć zadawać pytania. Chętnie pomogę. Może następny film będzie z tego, jak sobie radzić w okresie takim już jesiennym, gdzie jest zimno, żeby wzmocnić te papugi. Bo mam swoje, że tak powiem, sposoby. Jest ich parę. No i oczywiście zapraszam do subskrybowania, lajkowania, bo jakby inaczej. No i to by było tyle. Następny film na pewno będzie jutro. Pokażę wam akwarium w niedzielę. Zobaczymy, jak to będzie. No i następnego filmu można się spodziewać dopiero w czwartek jakoś. Zobaczymy. Cześć.